Cześć, dzień dobry. <laughs> Ziemniaki, jak widzicie, już w piwnicy. Skończyliśmy dzisiaj przebierać. I teraz Sławek opisuje, żeby wiedzieć później co, gdzie, jak, bo trochę jest tu pomieszane, bo ogólnie trochę jest przeorganizowane w tym roku, jeśli chodzi o miejsce.
Zobaczymy. Ziemniaki. To było do przebrania się, nie?
No, zaraz, czekaj, bo nie chcę pomylić, ale zaraz ten.
No.
Sama przeczytam, co ty tam gdzie masz. Jeny, a kto się po tym rozczyta?
Też mniej więcej będę wiedział.
<laughs> Chyba lekarzem miałeś być. Dobra, i co? A sadzeniaki, nie?
Jo.
Sadzeniaki, sadzeniaki.
I to duże?
Duże jeszcze.
Dwa wory.
I co, a reszta tamte?
Tam małe.
To są małe.
Ale też są jeszcze te małe do przebrania, nie?
Bo tutaj jeszcze właśnie, bo sadzeniaków nam wyszło, zabrakło nam tak jeden worek niecały, nie?
I to małe. 4. No nie całe, no.
Tak, no pół worka powiedzmy. No a tu na początku takich mniejszych wybieraliśmy, większe, braliśmy ziemniaki do tych małych, że tak powiem, dla zwierzaków.
Kreci. Małe.
No ale że sadzeniaków się okazało, że jest mało, miało być najwięcej sadzeniaków.
Kreci!
Perła tu z krecikiem nam się gryzą. Miało być...
Idź. Idź.
Wydawało się, że będzie bardzo dużo sadzeniaków, a tu się okazało, że najwięcej było tych małych.
No w sumie też nie było, masz 3 worki. No i ten czwarty, no.
No jo, ale w sensie, że sadzeniaków zabrakło tak naprawdę.
No jo.
No ale też mówię, na początku wybieraliśmy większe, odkładaliśmy dla zwierzaków trochę, gdzie one mogły iść spokojnie na sadzeniaki. Więc tutaj Sławek sobie zaznaczył, że żeby stąd jeszcze wybrać po prostu tam z pół worka takich ten, wiecie, jak się będzie brało, to trochę tam wybierze jeszcze do sadzenia, żeby starczyło na spokojnie.
No ja będzie się brało do...
Zawsze lepiej jak zostanie niż zabraknie, nie? No i duże, ogólnie duże w tym roku mamy tam.
No bo tu chodzi o wybór też tam te małe sadzeniaki były, nie?
Tutaj. No, żeby wszystko we workach tam było. Tutaj jest taka mała skrzynka, a tam jest taka duża skrzynia i zawsze tam były. No ale że w tym roku jest sporo mniej tych dużych. I co? <clears throat> I tam właśnie się tutaj ten ostatni worek nie zmieścił, dlatego jeden jeszcze jest tam, nie?
Dwa.
Dwa? Dwa.
Dwa.
A, dwa worki, no to dobra. No.
Ja w sumie tego stołu też mogę, bo później wszystkich, nie?
Zaznacz, no, zaznacz lepiej.
No to dużo będzie widać.
No będzie widać, ale wiesz. No bo ogólnie tutaj zawsze były duże ziemniaki, nie?
No i też są wszystkie, nie?
Cała skrzynia.
Będzie się śród...
I tutaj tej pierwszej odmiany, co mówiliśmy, jak zbieraliśmy z pola, to wszystko z tej pierwszej odmiany to są niesegregowane, tylko jak z pola leciały, tak wszystkie są przyniesione, więc myślę, że do jedzenia też tutaj stąd jeszcze będzie trzeba wybrać, no bo to jest mało, tutaj jest mało tych ziemniaczków.
No, tutaj wszystko to co. No pewnie.
Tu i te dwa worki to jest za mało. To na pewno nie starczy, ale tutaj też jest sporo takich dużych do wybrania, także wiecie, myśleliśmy, że po prostu z tej drugiej odmiany, właśnie z tej, co wybieraliśmy, że będzie więcej tych do jedzenia. Okazało się, że w sumie nie ma dużo. <laughs> Ale to wszystko tutaj jest, także stąd weźmiemy i wystarczy.
Dobra, pierwszy worek. Coś tam się wybierze.
No to przecież piękne ziemniaki do jedzenia.
No. Tylko że wszystko mówię, bo liczyliśmy, że tamta bardziej obrodzi, dlatego wszystko szło tutaj we workach niesegregowane, ale to nie ma problemu.
Tamtych jo.
Się będzie brało później stąd, czy jak zanosisz dla zwierzaków, tak to od razu, nie?
Jo, tu będę sobie wysypywał, będę tu przebierał.
To gdzieś tam się przebiera jakieś tam, wiecie, już nie tak może szczegółowo, dokładnie, tylko, bo do sadzenia w ogóle nie będziemy już odkładać, bo sadzeniaki już tylko z tych, nie?
No te duże i... No tylko to.
Tamtych już nie sadzimy, tamte już się wyrodziły po prostu chyba. No. Także chyba co, no ziemniaki mamy skończone wreszcie na ten rok. Długo leżały, ale bardzo dobrze, że długo leżały, bo ostatecznie wybraliśmy tylko nawet nie całe wiaderko zgniłych i to nawet nie zgniłych, tylko takich właśnie zasuszonych, zgniłych na sucho, że tak powiem.
Zasuszone.
Także dobrze, że tyle czasu leżały, bo wtedy ile? Już ze 3 czy 4 wiaderka się wcześniej wybrało, nie?
No jo, bo to ile? 3 razy już były przebierane, nie?
3 razy już Sławek je tak, wiecie, przetrącał, wiecie, żeby znaleźć te zgniłe, no to ze 3 czy 4 wiaderka, no to ogólnie dużo, nie?
Przebrane.
No ale teraz właśnie fajnie, że poleżały, to teraz już jak wynosimy do piwnicy, no to już wiemy, że nie ma się co martwić, że jakoś bardzo dużo zgnije. Na pewno coś tam zgnije, bo zawsze coś tam zgnije. Ale już chyba nie tak, wiecie, że będziemy się martwić, że nie będzie co jeść. To raczej tak to nie. Dobra, no to chyba wykopkowe mamy zakończone. <laughs> Buraki leżą, ziemniaki leżą. I chyba tyle by było w tym temacie. No to teraz się pochwalę, <laughs> jak czysto się w końcu zrobiło. Miejsca się zrobiło nawet. W końcu, patrzcie. Przestrzeń, nareszcie. Tutaj już kapusty nie ma, ziemniaków nie ma, ładnie posprzątane. No zboże to będzie i tak, i tak. Patrzcie, ile tej kapuchy tu wisi. <laughs> Wszystko się zmieściło, bo w sumie się Sławek trochę obawiał, że się może nie zmieścić, ale tam widzicie, jeszcze poukładał na tej drabinie. Tutaj ogólnie wiszą dwie te drabiny, więc tak jeszcze, wiecie, za drabiną tam w stronę ściany jeszcze wiszą. Także tak naprawdę to no dużo, no nie myślałam, że aż tyle mu się zmieści. Planował 120 główek zmieścić, <laughs> ale główka a główka, nie? No zobaczcie, na przykład taka wielka głowa, a taka główeczka, no ale sztuka to sztuka, jeszcze stałam i mu liczyłam. A dlatego, że jedną dziennie planuję dawać, tak do dziobania kurom, no to 120, no to także sobie policzył, żeby mu starczyło tam na te ile? 3, 6, na 4 miesiące. No. A tutaj w sumie teraz nie wiem ile jest, ważne, że mu się wszystko pomieściło, bo tak jak ja wam mówiłam, chyba 2 odcinki wstecz, no to, a tu jeszcze nawet położył. No to chcę dopiero od grudnia dawać, tak wiecie, więcej. Teraz tylko karmi, nie wiem, już też wywiózł, bo tutaj miał taką kubkę, które już tam, wiecie, nagnite są, takie do zużycia na pierwszy ogień, że tak powiem. I dopiero od grudnia chciał zaczynać dawać, właśnie, żeby najpierw skarmić to, co ma, te liście, wiecie, bo wszystkie te liście poobrywał, te zewnętrzne, więc zanim to skarmi jeszcze i zanim jeszcze właśnie te nagnite i coś tam jeszcze ma, mówi, do karmienia, <clears throat> więc na razie sobie ten, wiecie, Tam to chcę skarmić. No i zamrażarka też jest wyniesiona. No i tak jak wam mówiłam, że będzie robił sobie basen. Sobie, nie sobie, tylko nam. Będzie robił basen do mycia kurczaków po uboju. Już wam pokazuję. Tam ją wyniósł, ale nie wiem, czy już tak ustawił, jak ma być. Czy dopiero będzie ją ustawiał, ale chyba tak, bo nie wiem, nawet nie, tutaj nie byłam z nim, nie patrzyłam, co on tam robi. Już wam pokazuję. Tu w dojarni ustawił. Jeszcze pójdziemy w jedno miejsce, bo trochę teraz słoneczko wyszło. To wam coś jeszcze pokażę, bo się zdziwiliśmy dzisiaj. A, tutaj ustawił ją. Także tutaj pojemność tej zamrażarki, ja nawet nie wiem, ile tutaj jest, ale zobaczcie, no tak nawet na oko widać, że on tutaj się zmieści tej wody. A jeszcze tak planuję, bo to wiecie, mięso jak też chyba mówiłam, że one powinno być jak najszybciej schłodzone po uboju, właśnie nawet w wodzie z lodem dobrze by było. No to tutaj ta zamrażarka, ona nie jest, że nie działa, ona działa, tylko po prostu działa do połowy, <laughs> gdzieś tam wiecie, do połowy wysokości, więc to tak jak mówiłam, że prądu niesamowicie dużo i też nie można było i takiej zapakować do pełna, dlatego wymieniliśmy. Ale właśnie, żeby wodę schłodzić, to stwierdził, że może się uda, żeby ją włączać, wiecie, naleje się wody, włączać i wtedy, wiecie, zamrażarka swoim mrożeniem schłodzi tą wodę. Oczywiście nie tak, żeby się zrobił kamień, lód, tylko po prostu, żeby ta woda była chłodniejsza. No i tutaj mi przyniósł jeszcze, czekaj, bo się odbija. Tutaj mi przyniósł resztę tych dyniek, co mam jeszcze nasiona do powyciągania. No, także muszę się za to zabrać. W sumie ile tutaj jest? 20 ich jest. Jeszcze z połowy pewnie nie wyciągnę, bo albo są niedojrzałe, albo są te nie te jak to bezłuskowe pestki, tylko te takie, jak to się mówi, no takie normalne, zwykłe z łuską, no to tamtych nie wyciągam, tylko do siewu będę wyciągać, nie? Dobra, to to. I jeszcze tak na szybko pójdziemy nad bagno. Tam wam pokażę, jaka zmiana. Powiem wam, że tak przez okno spojrzeliśmy dzisiaj. Znaczy Sławek tutaj wcześniej był i mówił, że wody się tak dużo podniosło, bo sporo się podniosło, naprawdę. Ja tak nawet spojrzałam przez okno, a jak już widać wodę z okna od nas z salonu, to znaczy, że już jest sporo wody, bo wiecie, z daleka i jeszcze te brzegi są dosyć wysokie. Także naprawdę widać różnicę przez te ostatnie parę dni, ale to wiecie, często padał deszcz. Dużo tego deszczu gdzieś tam przesiąkło, gdzieś tam rowem przypłynęła widocznie ta woda, chyba nawet jeszcze płynie z tego, co tak z daleka widzę, ale już tam nie będę szła. Także no, poziom wody znacząco się podniósł. Od ostatniego razu, kiedy byłam z tydzień temu, nie pamiętam kiedy byłam. Także no, nie spodziewałam się, że w sumie teraz tak się podniesie, jak już to bardziej, że wiecie, zimą czy wiosną, jak trochę śniegu może spadnie. No ale dobra, fajnie, fajnie, że jest. Nawet niech się do pełna napełni, jeśli się uda, jak najbardziej.
Dawno tutaj nie byłam, bo to wiecie, zimno, pada, wieje co chwilę. Dziś teraz się właśnie troszeczkę słoneczko zrobiło. No to tyle, że można obejść, zobaczyć, co się zmieniło. <laughs> No, rybek w końcu nie dokupiliśmy w tym roku. W sumie nawet nie wiem czemu. Jakoś tak się nawet zapomniało już później o tym. Ciągle coś w tym roku się, wiecie, działo, ciągle coś innego na głowie, że to po prostu jakoś odpuściliśmy. Mam nadzieję, że wiosną się uda. Co w sumie złapaliśmy te karpie tylko chyba w czerwcu. W czerwcu chyba to było, no ale to wtedy chyba wam nie nagrywałam nawet nic. Była chyba ta nasza przerwa, no chyba tak. To karpia na święta mam. <laughs> Chyba dwa złapał wtedy Sławek. No to karpia na święta mam, więc już nawet się nie łowiło od tego czasu. Ani, mówię, w tym roku ani nie wpuściliśmy, ani nie łapaliśmy i to tak o. Przeminął cały rok z tym bagnem, nie ten. Wiecie, nic tutaj się tak konkretnie nie robiło, tylko tam Sławek kiedyś przeszedł i powyrywał tutaj te, wiecie, zielska, czy pościnał, nawet już nie pamiętam. No. Ale mam nadzieję, że przyszły rok będzie lepszy i że trochę tutaj się dłużej posiedzi. Ja tam czasami jedynie tam na tej ławeczce, tam Sławek mi zrobił między drzewami, to tak w lato lubiłam chwilę przyjść i posiedzieć. Ale nie jakieś, wiecie, kilkugodzinne posiadówki, tylko jakieś tam parę minut sobie przyjść, chwilę w wodę popatrzeć na uspokojenie, bo to tam bardzo mnie uspokaja zawsze woda, jak patrzę w wodę, więc takie, wiecie, dla chwili, chwila relaksu i to wszystko. Dobra, co tu wiele gadać o wodzie. Drzewa się łyse robią, ale dalej nie chcą się łyse zrobić, <laughs> tak na dobre. Mówię, Sławek jeszcze czeka, że aż poopadają liście, żeby móc to pozbierać kosiarką, ale jeszcze trochę po ten. Trzeba poczekać, mówię, tutaj prawie cała czereśnia jeszcze zielona. Zależy, które drzewa. A wieje cały czas, więc w sumie, wiecie, widać, że one się jeszcze mocno trzymają, te liście, bo przy takim wietrze to już dawno ich powinno nie być, jakby już były takie, wiecie, ledwo co. To jakiś grzybek wyrósł, a to trójak jest. <laughs> No. Jeszcze tak sobie wyszłam po marchewkę i po pietruszkę do zupy. Jeszcze wam pokażę te winogrono przy okazji po drodze, jak tutaj jestem. Bo tam zawsze pokazywałam te tamte, zaraz też tam do tamtego dojdziemy, te fioletowe, drobne. No tutaj jeszcze mamy takie właśnie, wiecie, duże, duże kulki, że tak powiem. To są dwa rodzaje. Tu jest jakiś smak różany, powiedzmy, że troszeczkę zbliżony do różanego. A tutaj takie dosyć duże kulki, też właśnie fioletowe. I ten według mnie jest najlepszy z naszych wszystkich winogron. Bardzo go lubię, bo zawsze jest go najmniej. Ten różany też jest dobry, no to zależy też kwestia gustu, jak komu smakuje. I on też jest właśnie taki duży. Takie duże kulki ma, tylko że w tym roku, kurczę, jakoś na złość akurat wszystko wysoko albo daleko.
Coś tam się zerwie. A zimne takie, bo już sobie wzięłam, jak szłam po tą marchewkę na drogę, to takie zimne, że aż zęby marzną normalnie. No. Teraz liście już poopadały prawie, więc go widać trochę lepiej. On jest bardzo późno, nawet tam widać, nie widać, nie widzicie. Jeszcze zielone są. Dobra. To jeszcze wam pokażę tamtego teraz, ile jest. Jeszcze ile jest. Bo to się, wiecie, zrywa je. A zobaczcie, ile jeszcze go wisi. Teraz wszystko ładnie odsłonięte, to wszystko widać. Trzeba coś z nim zrobić, trzeba coś przerobić. Patrzcie, ile tego jest. Teraz mówię, ten wiatr taki, to nam liście postrącał, które tam, wiecie, już były, jak to się mówi, przekwitnięte. Nie, liście nie są przekwitnięte. No wiecie, takie, co już do opadania się szykowały, no to wiatr im pomógł trochę. Dobra, ale jeszcze chciałam o marchewce i o pietruszce powiedzieć. Bo zobaczcie, jakie ładne urosły. Znaczy tutaj są akurat takie mniejsze marchewki, bo tutaj z brzegu byłam, już nie chciałam tam dalej iść, bo tak w sumie tutaj z brzega to już były takie, jak to powiedzieć, te największe wyrwane. Ale chodzi mi o to, jakie piękne, proste, normalnie jak rysowane. Dlatego, kurczę, fajnie właśnie w tych redlinach dużo bardziej nam się podoba właśnie uprawa marchwi niż tak normalnie w rządkach, jak na warzywniku mieliśmy. Ona tak fajnie sobie w głąb poszła, prościutka. No bo naprawdę czasami, wiecie, to były albo krótkie, takie krótkie, a grube, albo wiecie, takie powyginane, albo na wszystkie strony, na kilka stron takie rozrośnięte. Także w tym roku marchewka mi się bardzo podoba. I też trafiają się takie naprawdę bardzo duże, ale ja już też kilka razy mówiłam, że ja nie lubię takich dużych, bo one są wtedy w środku takie, no takie, nie wiem, suche, po prostu suche, łykowate. Więc dla mnie taka marchewka jest idealna i bardzo się cieszę, że nam tak ładnie urosła. Prościutko, idealnie. To chyba nasz najlepszy plon w tym roku. Nie chodzi o ilość, tylko właśnie o jakość. Bo takie piękne, no ilość też w sumie, bo tam naprawdę dużo tego jest. Ale właśnie o to, że takie ładne, idealne. No i pietrucha, no też jestem bardzo zadowolona z pietruszki. Zobaczcie, jakie piękne porosły. A to jest też jedna z takich mniejszych, którą wyrwałam z brzegu, gdzie już te największe są powyrywane. Ale wiecie co? Ja już wiem, czemu tak jest. Bo kiedyś, tak jak wiecie, ja się zaczynałam dopiero uczyć na warzywach. Jak zaczęłam mieć swój warzywnik, jak tutaj się przeprowadziłam do Sławka, no to zawsze mi było szkoda tak mocno przerywać, wiecie, jak się sieje ręką, no to wiadomo, że, jak to się mówi. A przy okazji, o, zobaczcie, że wszystko skopane, ale to już mówiłam wam wcześniej. To jak się sieje ręką, to wiadomo, że jakoś tam więcej tych nasionek się wrzuci. Nie da się tak, żeby każdą marchewkę z osobna posiać, chyba że na taśmie nasiona, no to wtedy już jest inaczej, ale akurat my mieliśmy pierwszy siew taki normalny, a drugi siew jak kupiliśmy, bo ten pierwszy nie wschodził, to był na taśmie, a później i tak wzeszły oba, i tak wzeszły oba, więc naprawdę na połowę przerwaliśmy i marchewkę, i pietruszkę.
I teraz już wiem, że to nie ma co żałować, jeśli chodzi o przerywanie. Nie ma co żałować, bo im bardziej się przerwie, tym one ładniej rosną. A jak jest, wiecie, tak przerwane tylko trochę, no to po prostu marchewka, pietruszka nie ma gdzie rosnąć i rośnie sobie krzywo albo jest mniejsza po prostu. Także ja już się na swoich błędach też nauczyłam kiedyś, kiedyś już dawno, nie mówię teraz, no bo teraz to już tam, wiecie, jest inna sprawa, bo już trochę doświadczenia mam, <laughs> że tak powiem. Ale wiem, że właśnie kiedyś robiłam ten błąd, bo to szkoda przerwać, bo to, wiecie, tyle zasiane, a wyrywać i tak dalej, no to się tam tylko troszkę przerywało albo nawet wcale. No i wtedy były takie chude patyki. No a w sumie u nas tym bardziej, że to się nigdzie nie wyrzuca, tylko zjadają zwierzaki, więc nie ma szkody żadnej. Dobra, biorę warzywa, idę do domu, bo zimno. A na zakończenie jeszcze Wam pokażę kapuchę. Ile słojów wyszło. Cały dzień gotuję. Znaczy, wiecie, to chodzi tylko o zapasteryzowanie, żeby się słoiki zassały, że tak powiem. Chociaż wiem, że i tak część się nie zassie, <laughs> że tak powiem. Bo to takie, miałam już resztkę nakrętek, już myślałam, że mi tych nakrętek nie starczy, że jeszcze będę do sklepu jechać. Słoików też tak powiem Wam, że na styk, no bo tutaj jest 60 słoików, prawie 59 dokładnie, ale tutaj jeszcze sobie odłożyłam, zaraz Wam powiem. Tylko że są różnej wielkości, tu są litrowe, tutaj są takie mniejsze, niektóre takie wąskie, a wysokie. Takie już jakie miałam słoiki, takie kładłam. No ale to właśnie fajnie jest, bo wiecie, jak na surówkę wyciągam, no to lepiej jak jest taki mniejszy słoiczek. Jak gotuję jakiś tam bigos czy coś, no to wiadomo, że wtedy te większe wyciągam. Także akurat mi to odpowiada, że są różne rozmiary słoików, ale mówię, nakrętki już co do ostatniej wykorzystałam. I właśnie dlatego później kładłam w takie słoiki te wysokie, a chude, bo one mają te małe nakrętki, a tych małych to akurat <laughs> miałam dużo. No i tak przypuszczam, że część się może nie pozamykać, bo niektóre takie były, nie byłam pewna na te nakrętki, ale to nic. To wtedy pójdzie ta kapusta w pierwszej kolejności do zużycia. Wiem, że też niektórzy w ogóle nie pasteryzują i ta kapusta się trzyma, a ja pasteryzuję tylko dlatego, że wiecie, taki zapas to tak naprawdę nie wiem, czy my to zjemy w rok. <laughs> Chyba nie. Chyba nie, także wiecie, o to chodzi, że jak zostanie, no to wtedy na przyszły rok jeszcze następny, w sensie, że na 2 lata na przykład, no to wiem, że są zapasteryzowane i one sobie spokojnie będą stały, nic się im tam nie będzie działo. Dlatego ja tak dla swojego spokoju, że tak powiem, pasteryzuję. No i dzisiaj cały dzień już na zewnątrz ciemno się robi, a ja cały dzień z tą kapuchą i tylko Sławek mi donosił słoiki, no bo brakuje i brakuje i brakuje. Na początku przyniósł chyba 40, no to wiecie, gdzie 40, a gdzie 60, no to jeszcze musiał sporo donieść. I tak cały dzień się gotowało.
No ale to jest jedna ważna robota zrobiona. No i też to, wiecie, no duża beczka, no to i dużo, dużo wyszło, nie? A wyszła super, wyszła przepyszna. Dzisiaj właśnie do obiadu tak odłożyłam od razu takiej, wiecie, prosto z beczki. Chrupiąca, dosyć mocno kwaśna, co też fajnie, no bo czasami nam wychodziły takie delikatnie kwaśne, a wiecie, lepiej zawsze odcisnąć sok, niż ma być za mało kwaśna. No już dokwasić to tak nie za bardzo. Także fajna wyszła, chrupiąca, elegancka. Także nawet wiecie, tak, jak, że my dajemy tak dużo marchewki, no to tak naprawdę w tej chwili nawet już nie trzeba tutaj nic dokładać do tej kapusty, już jest i tak dobra do obiadu, prosto właśnie taka z beczki, czy później ze słoika. Bo tak normalnie to jeszcze dodaję cebulkę pokrojoną, troszeczkę cukru, majonezu. No ale tak dzisiaj mówię, tak wyciągnęłam na szybko tylko z beczki, jest przepyszna już sama w sobie, chrupiąca, elegancka. Także bardzo się cieszę, że wyszła. Ile stała? Miesiąc? Może nawet niecały, z 4 tygodnie? Nie pamiętam, ale tak zaglądałam do niej co parę dni. Smakowała, znaczy co parę dni. Nie wiem, ze 3 razy przez ten czas zajrzałam, oprócz tego, co przebijaliśmy. I mówię, kurczę, no już jest dobra, już jest fajna, więc dzisiaj akurat tak trochę więcej czasu było. No to mówię, biorę się za tą kapuchę, będzie z głowy. No w słoikach nawet nie widać, że aż tak tyle marchewki jest, nie? Tutaj bardziej widać. No to jedno mamy z głowy. Cieszę się bardzo, jedno, nie jedno, bo w sumie to są ostatnie nie przetwory, nie wiem, czy to nazwać można przetworami, tylko ostatnie pasteryzowanie, może tak. Ostatnie wykorzystywanie słoików, bo teraz te słoiki już będą z powrotem do piwnicy szły opróżniane, a i tak mówię tak na styk tych słoików, a i tak kompotów mało używamy, no bo miałam jeszcze pomrożonych owoców trochę, więc bardziej zużywam te, które miałam pomrożone, jeśli właśnie chodzi o kompoty, czasami coś tam się otworzy, ale mówię tak, jakby nie było słoików, no to by był trochę problem. <laughs> Dobra, ważne, że zrobione. Umęczyłam się trochę przy tym pakowaniu, bo to, wiecie, ja uciskałam tak dosyć mocno, żeby nie dość, że jak najwięcej się zmieściło w słoik, to jeszcze żeby właśnie ten sok przykrył całą kapustę. No bo kiedyś właśnie zrobiłam błąd i tego nie robiłam, sok nie przykrywał kapusty i ona wtedy się robiła taka, nawet nie wiem jak to nazwać, jaka się robiła, taki kolor zmieniała, taka ciemna się robiła, jak była bez soku. Nawet mimo to, że była zapasteryzowana, także wiem, że już tak nie mogę robić. Zawsze ugniatam tak, żeby tego soku właśnie, sok żeby zakrywał tą kapustę. Dobra, to tyle, kochani, o kapuście. W ogóle tyle na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!